Dzień dobry. Sobota, czyli czas na kolejny odcinek przeglądu tygodnia portalu czaswschodni.pl. Serdecznie zapraszam również na kanał Radia Debata, na łamach którego również pojawia się będzie nasz projekt. A teraz przypomnę, że w niniejszym programie szerzej omawiamy wybrany temat oraz analizę tygodnia. Zapraszam do subskrybowania kanałów oraz do polubienia naszych treści, aby być na bieżąco z aktualnościami. Oto najważniejsze informacje minionego tygodnia, wybrane specjalnie dla Państwa. Białoruś. Rosyjska Rada Federacji zatwierdziła ustawę o ratyfikacji traktatu między Białorusią a Rosją dotyczącego gwarancji bezpieczeństwa w ramach tzw. Państwa Związkowego, ZBiR. Wcześniej dokument ten został przyjęty przez Dumę Państwową, a do zakończenia procedur ratyfikacyjnych w Rosji pozostały jedynie złożenie podpisów przez Putina i Łukaszenkę. Tego samego dnia białoruski parlament także podjął decyzję o ratyfikacji, synchronizując swoje działania z rosyjskim. Traktat, podpisany w grudniu ubiegłego roku, został zawarty na 10 lat z możliwością przedłużenia. Przewiduje on rozmieszczenie rosyjskich baz wojskowych na terenie Białorusi oraz zawiera postanowienia dotyczące użycia broni jądrowej. Dokument gwarantuje wspólną obronę, ochronę suwerenności i niezależności obu państw, a także integralność ich terytoriów i granic. Warto rozpatrywać go szerzej nie tylko z perspektywy obecnych zmian geopolitycznych, ale również przygotowań do ćwiczeń Zapad 2025 roku, o czym piszemy w osobnym artykule. Estonia. Temat tygodnia, czyli estońska energetyka. Wciąż utrzymujące się wysokie ceny energii w Estonii powodują, że polityka energetyczna tego kraju przechodzi obecnie przez burzliwy okres. Dyskusje w parlamencie, zwłaszcza w trakcie ostatnich obrad, ujawniły poważne podziały zarówno w koalicji rządzącej, jak i wśród opozycji. Kluczowym tematem pozostaje przyszłość energetyki opartej na łupkach bitumicznych oraz alternatywne źródła energii, które miałyby zastąpić ten surowiec w perspektywie nadchodzących dekad. Jednym z najbardziej kontrowersyjnych aspektów planów rządu jest zapowiedź całkowitego wycofania łupków bitumicznych z estońskiego miksu energetycznego do 2035 roku. Z kolei opozycja uważa, że rezygnacja z tego surowca jest przedwczesna i może zagrozić bezpieczeństwu energetycznemu kraju. Sprawę dodatkowo komplikuje fakt, że Estonia nie ma jeszcze wystarczającej infrastruktury, aby w pełni polegać na odnawialnych źródłach energii. OZE są nieprzewidywalne, a kraj nie posiada obecnie wystarczającej liczby elektrowni, które mogłyby stabilizować system energetyczny w okresach szczytowego zapotrzebowania. Eksperci wskazują, że nawet jeśli Estonia zdecyduje się na budowę elektrowni jądrowej, to nie powstanie ona wcześniej niż w 2040 roku.
Tymczasem estońska firma Elering poinformowała o planach budowy nowego połączenia energetycznego Estlink 3, które ma wzmocnić sieć elektryczną między Estonią a Finlandią. Przypomnijmy, że pierwsze informacje na temat tego nowego połączenia pojawiły się niemal dokładnie rok temu. Elering planuje podjęcie ostatecznej decyzji inwestycyjnej do 2027 roku, a zakończenie budowy Estlink 3 przewidywane jest na 2035 rok. Połączenie o planowanej mocy 700 MW będzie składać się z podmorskiego kabla prądu stałego oraz lądowej sieci przesyłowej. Poza tym jesienią 2023 roku rozpoczęto pracę nad budową czwartej linii energetycznej łączącej Estonię z Łotwą, jednak i tutaj pojawiły się problemy. Nowa linia wysokiego napięcia o mocy 330 kV ma przebiegać z Paide przez wyspę Saremę i kończyć się na zachodnim wybrzeżu wyspy, skąd energia przesyłana byłaby podmorskim kablem do Windawy na Łotwie. Projekt budzi jednak sceptycyzm mieszkańców Saremy, którzy obawiają się jego wpływu na środowisko i podkreślają, że służy on interesom państwa, a nie lokalnej społeczności. Rząd oraz deweloperzy farm wiatrowych podkreślają, że nowa infrastruktura jest kluczowa dla przyszłości estońskiej energetyki, gdyż zwiększyłaby możliwości przesyłowe do Łotwy z 1000 do 1500 MW. Poza tym rząd rozwija plan budowy elektrowni jądrowej. Już wiosną chce rozpocząć specjalne planowanie przestrzenne, aby wybrać lokalizację dla elektrowni jądrowej. Obecnie brane pod uwagę są 15 lokalizacji, z których 4 uznano za najbardziej odpowiednie. Jednak biorąc pod uwagę, że 3 z nich położone są niedaleko granicy z Rosją, z punktu widzenia bezpieczeństwa, najbardziej prawdopodobna wydaje się Warbla położona nad Zatoką Ryską. Osobne lokalizacje przedstawiła estońska firma Fermi Energia, która chce zbudować elektrownię jądrową opartą na małych reaktorach modułowych SMR. Litwa. Nowo utworzona administracja komendantur wojskowych, składająca się ze sztabu i 6 regionalnych komendantur, rozpocznie działalność 1 marca. Struktura ta obejmie Wilno, Kowno, Kłajpedę, Szawle, Poniewież i Olitę, a jej podstawą organizacyjną będzie dotychczasowa służba poboru i zaopatrzenia. Zadaniem komendantur wojskowych jest sprawne przejście od pokoju do sytuacji kryzysowych i wojennych, co ma kluczowe znaczenie dla bezpieczeństwa kraju. Każda regionalna komendantura obejmuje od 2 do 6 batalionów, a w większych samorządach pojedyncze kompanie. W mniejszych gminach nie będą tworzone oddzielne jednostki, a ich administracja zostanie przypisana do sąsiednich komendantur. Tam, gdzie to konieczne, przydzieleni zostaną zastępcy komendanta i niewielkie oddziały wojskowe. Główne zadania nowej struktury to planowanie i koordynacja działań obronnych, współpraca z innymi instytucjami oraz przygotowywanie rezerw wojskowych.
Łotwa. Ostatnie lata przyniosły kolejne opóźnienia w realizacji projektu kolei Rail Baltica na Łotwie, co doprowadziło do utraty ponad 17 milionów euro unijnego dofinansowania w ramach programu Connecting Europe Facility, CEF. Pomimo wielokrotnych przedłużeń terminów, projektowanie większości odcinków trasy nie zostało zakończone, a środki, które nie zostały wykorzystane do końca 2023 roku, nie mogą być przeznaczone na dalsze prace. Największe straty finansowe dotknęły projektowania odcinka w Rydze, gdzie do końca grudnia 2023 roku wykorzystano jedynie 29% dostępnych środków, a stracono blisko 8 milionów euro. Podobne opóźnienia dotknęły także inne odcinki, w tym graniczne fragmenty z Estonią i Litwą, gdzie czas realizacji wydłużył się od 17 do 34 miesięcy. Mołdawia. Gdyby w najbliższą niedzielę w Mołdawii odbyły się wybory parlamentarne, żadna z partii nie byłaby w stanie zdobyć większości miejsc w parlamencie i samodzielnie utworzyć rządu. Wyniki badania opinii publicznej, przeprowadzonego przez firmę iData, wskazują, że najwięcej głosów zdobyłaby Partia Akcji i Solidarności, PAS, 27,2%. Na drugim i trzecim miejscu znalazły się prorosyjskie Partia Socjalistów, PSRM, z 13,3% oraz Sojusz Pabieda, który poparło 11,8% respondentów. To właśnie te partie mają największe szanse na wejście do nowego parlamentu. Warto dodać, że duża część obywateli nie zdecydowała jeszcze, na kogo oddałaby swój głos. 18,1% nie wie, kogo wesprze, 5,7% zadeklarowało, że nie wzięłoby udziału w wyborach, a 2,6% odmówiło odpowiedzi na to pytanie. Obwód Królewiecki. Jak podały media regionalne, w obwodzie królewieckim planowane jest utworzenie nowoczesnego centrum technologicznego, które skupić się ma na produkcji i rozwoju bezzałogowych statków powietrznych. Co ciekawe, z przedstawionego materiału nie wynika ani gdzie ten zakład ma powstać, ani jakiego rodzaju drony mają być tam produkowane. Zakład o powierzchni co najmniej 2500 m2 ma pełnić funkcję ośrodka badawczo-produkcyjnego, wyposażonego w specjalistyczne maszyny oraz urządzenia do wytwarzania części i podzespołów dronów. Znajdzie się tam również poligon do testów lotniczych, laboratoria oraz infrastruktura wspierająca szkolenia, konferencje i wystawy. Pierwsze efekty działalności, w tym opracowany model drona i przeprowadzone testy, mają zostać zaprezentowane w 2027 roku, a całość programu przewidziano do 2030 roku. Finansowanie pochodzić ma z budżetu rosyjskiego, lokalnego oraz źródeł zewnętrznych. Ukraina.
Bank Światowy, Komisja Europejska i ONZ zwiększyły szacunki dotyczące odbudowy Ukrainy do 524 miliardów dolarów w ciągu najbliższej dekady, co stanowi wzrost w porównaniu do wcześniejszych 486 miliardów. Straty gospodarcze, obejmujące zakłócenia w produkcji i dodatkowe koszty wojenne, oszacowano na 589 miliardów dolarów. Bezpośrednie zniszczenia wynoszą obecnie 176 miliardów, a najbardziej dotkniętymi sektorami są mieszkalnictwo, transport, energetyka, handel, przemysł i edukacja. Zniszczono lub uszkodzono 13% zasobów mieszkaniowych, dotykając ponad 2,5 miliona gospodarstw domowych. Straty w sektorze energetycznym wzrosły o 70%, obejmując elektrownie, sieci przesyłowe i infrastrukturę ciepłowniczą. Największe potrzeby finansowe koncentrują się na odbudowie mieszkań 84 miliardy dolarów, transportu 78 miliardów oraz energetyki i przemysłu wydobywczego 68 miliardów dolarów. Link do analizy tygodnia, która omawia rolę Polaków na Litwie w świetle współczesnych przemian, szans, wyzwań, zagrożeń, zamieszczamy w opisie filmu. Tam też znajdują się pozostałe linki do pełnych artykułów. Jeszcze raz zapraszamy do subskrypcji kanałów i komentowania. W ten sposób wspieracie Państwo naszą działalność. Życzymy miłego dnia.